U notariusza siedzimy na koniec odcinka.
Tak, dokładnie, dokładnie. I potem uciekamy z Polski.
Jeden bilet, który mamy, możecie w tym momencie sobie zeskanować tutaj QR kodem.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Jeżeli jesteście z Wrocławia lub okolic, bardzo serdecznie zapraszamy. No i oczywiście tym, którym się nie uda go zeskanować, zapraszamy do opisu tego filmu. Tam znajduje się link, gdzie możecie zakupić bilety na trasę koncertową Bungee i to właśnie z wami zobaczymy się 6 lub 7 grudnia. Dobry prezent na Mikołajki. Jak ktoś ma dziewczynę, lubicie tam razem, wiecie, k***a, czasem Bungee pooglądać, jak tam ktoś żyga i tak dalej, sprawia sobie ból, to dobry prezent.
I warto, naprawdę warto być na tym koncercie, bo szykują się naprawdę grube, fajne imprezy, niesamowite przeżycie. Prawdopodobnie już nigdy się to nie powtórzy. Jest to jedyna trasa, także co, twórzcie razem z nami historię.
Dobra, widzowie, oczywiście
Widzowie, S jak subskrypcja!
dzielimy się na dwie drużyny. Tuszol ma swoją drużynę, ja mam swoją drużynę, oczywiście jak zawsze, oczywiście z Alanem bratem tutaj, k***a, moim za kamerą.
Ja jestem z Ulfikiem. Także przegraliśmy.
I co? Bilety w dłoń, ruszamy na miasto, robimy do ciemności.